A ja bardzo serdecznie witam na dzisiejszych zawodach dyrekcję Zespołu Szkół Ekonomiczno-Technicznych w Rakowicach Wielkich, w osobach pan dyrektor, pan Marek Łukasik, pani wicedyrektor Monika Citow. Witam bardzo serdecznie pana Piotra Rostkowskiego, kierownik oddziału Karkonoskiego Powiatu, sekretarz Dolnośląskiego Zrzeszenia L Z S. Pan Piotr w ogóle ma dużo funkcji, ale najważniejsze, że robi dużo na rzecz dzieci. Sędzia starter, nauczyciel z Rakowic, sędzia mety pani Weronika Dymitroca. Pomagają nam tutaj młodzież, Kuba, Kinga, nie wiem, Jula, no bardzo dużo młodzieży, na którą zawsze możemy liczyć, także wielkie brawa. Witam pana Józefa Łącza, który tutaj mi dzisiaj całe nagłośnienie i zdjęcia oczywiście będą na stronie dostępne. Witam serdecznie i oddaję głos dyrekcji.
Czas i chciałbym podziękować organizatorom, nauczycielom Zespołu Szkół Ekonomiczno-Technicznych w Rakowicach Wielkich, a szczególnie panu Adamowi Dymitroce za to, że podjął się dzisiaj organizacji y, tych mistrzostw, mistrzostw w biegach przełajowych powiatu lwóweckiego i gmin powiatu lwóweckiego. Bardzo się cieszymy, że jesteście w tak dużych ilościach tutaj wspólnie z nami. Ponieważ sport jest bardzo ważny w naszym życiu, czyni człowieka mocnym, to chciałbym wam tylko życzyć, żebyście przez najbliższe lata nie tracili zapału do aktywności fizycznej, byście ten styl życia oparty na aktywności fizycznej rozwijali przez całe swoje piękne, wspaniałe, cudowne życie, które jeszcze jest przed wami. A oficjalne otwarcie poproszę panią wicedyrektor, panią Cito.
Dziękuję. Dziękuję pięknie. Całej młodszej młodzieży, moi młodzi uczestnicy dzisiejszych zawodów, popatrzcie tu na nas, możecie do nas zamachać? Możecie zamachać? Jesteście gotowi do startów już? Gotowi, głośniej, gotowi? Dobrze, no to pięknie. Chcemy wam życzyć wygranych, ale pamiętajcie, że każdy, kto bierze udział w zawodach, to już jest osoba wygrana, ponieważ dbacie o swoje ciała, ponieważ sport to zdrowie, o tym pamiętajcie. My trzymamy za was kciuki, mocno was wspieramy, a wy rywalizujcie ze sobą zdrowo i bawcie się po prostu dzisiejszego dnia u nas w szkole jak najlepiej. A jak kiedyś podrośniecie, już będziecie gotowi do szkoły średniej, to mam nadzieję, że z wieloma z was spotkamy się tutaj. Powodzenia wam życzę i zawody uważam za otwarte.
Ja w imieniu Dolnośląskiego Zrzeszenia Ludowych Zespołów Sportowych witam serdecznie zawodniczki, zawodników, organizatorów, dyrekcję zespołu szkół i tych wszystkich, którzy przyczynili się do organizacji dzisiejszych zawodów. Zawodniczkom, zawodnikom życzę sukcesów, udanych startów, zwycięstw i medali. I oczywiście przy okazji zapraszam na zawody strefowe do Jeżowa Sudeckiego.
Raz, raz. Za chwilę będzie start na dwieście metrów, ale czekamy jeszcze trzy minuty. Trzy minutki czekamy.
Iga.
Piąta Malwina. Malwina piąta i Lena szósta. Skakuj, Lena. A ja czytam. I wręczam, panią wręczamy. Pierwsze miejsce Grażyna Kuniej, szkoła S P trzy Lwówek Śląski. Brawo. Druga Oliwia. Uczymy. Czwarta Zofia Ryba. Masters Academy, brawo. I miejsce piąte Malwina Mruk, szkoła Masters Academy. I miejsce szóste Lena Łankowska, S P Trójka, wielkie brawo. I pani Łukasik już puszcza chłopców, bieg na dwieście metrów. Super. Szkoła Masters, brawo. Drugi Tymoteusz Luźny, szkoła F P Q.
Chodź Ignaciu, zabieramy Wikę.
Pławna. Wszystko wiem. Trzecia, Wiktoria Sulik, Pławna. Czwarta, Iga Mrozik, S P trzy. Mają ładne koszulki, od razu wiem skąd są. Piąta, Julia Krupa, S P Mirsk, wielkie brawa. I szósta, Jessica Schiller, S P Pławna.
Na jakimś ze dwa, żebym był. Na dwóch chociaż. Tak ze dwa.
S P dwa Lwówek Śląski, brawo. Czwarty, Nataniel Wiśniewski, S P Trójka, Trójka.
To poniedziałki, wtorki, środy, czwartki,
Dziewczęta dwa dziesięć na czterysta metrów.
poniedziałek, środę i czwartek o godzinie szesnastej.
Przyjdzie Rakowice, czekamy jeszcze pół godzinki, skończą podstawówki i wtedy my zaczniemy. Tu mamy dużą grupę. Ponad dwadzieścia dziewczyn w roczniku dwa dziesięć na czterysta metrów.
O Jezu, jak takie
No i myślę, że frekwencja jest bardzo ładna, około dwustu pięćdziesięciu dzie- dzieciaczków, młodzieży ze szkół podstawowych, jeszcze ze szkół średnich będzie, także pogoda dopisuje, frekwencja dopisuje i to jest najważniejsze.
Idziesz na ławeczkę, nie ruszysz się. Ty byłaś czwarta.
Druga, Maja Wróbel, Mirsk, Szkoła Podstawowa Mirsk. Trzecia, Blanka Łużna, S P trzy Lwówek. Czwarta, Sandra Pierścińska.
Poniedziałek, środa i czwartek o godzinie.
Już ostatni bieg podstawowy poszedł, także i będziemy po prostu rozmawiać o wyjeździe, tam serdecznie zapraszamy. Dziewczyny, dwa kółeczka, rocznik dwa sześć.
Przechodzimy, przechodzimy. Maja! Maja! Maja, stop, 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 stop. Do mety. Dziewczyny młodsze zostały za szybko zatrzymane. One biegły o, cztery, o trzysta metrów krócej.
Daniel Główka, brawo i Oskar Pernej, brawo. I medale jedziemy. Puszczamy, puszczamy dziewczyny. Dobra, chłopaki, pokażcie ładnie dyplomy.
Przydrukowanymi pisać na tym, na kartce. Dobra, daj dyplom.
Drukowanymi było napisane.
No to może gwóźdź był gdzieś, wiesz, przybity. Nieraz jak wbijają gwoździa, to akurat mogło przebić. Namieszałem, sorry.
dwa tysiące trzy zaraz będzie.
Tak, tak, ja, ja pomyliłem. Przepraszam. Pierwsza, druga, trzecia, wręcz medale. W międzyczasie kuknę tylko na chłopaków. Biegamy, biegamy, Gabryś! Chłopaki, biegamy! O, dobra, elegancio, pokaż się. No, od razu pozuję, widać, że modelka, nie? Pyk, nóżka i... Tomek, czwarte, brawo. Brawo, Konrad. I brawo.
Może jakiś medal na zachętę.
Grupa trzecia. Grupa trzecia pozdrawia pana Tomka. Słuchajcie, dyplomy nie, nie, chłopaki. Dyplomy bierzemy, tak? Nie dawaj nogi na podium, ładnie, elegancio. Pani już medale fruną.
Ja mogę jakiś medal wziąć.